Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w przestrzeni Terapia Życiem Pisana. Nazywam się Małgorzata Jolanta Kulikowska. Z wykształcenia jestem psychologiem, psychoseksuologiem oraz terapeutą uzależnień. W tej przestrzeni dzielę się z Tobą swoją wiedzą i doświadczeniem na temat terapii bardzo szeroko rozumianej. W dzisiejszym nagraniu opowiem troszkę o uczuciu wstydu. Tego wstydu, którego czasami jest za dużo. Wstyd jest takim uczuciem klejącym się. Ono, to uczucie lubi się kleić do takich małych wstydzików, a te małe wstydziki nabywamy w różnego rodzaju sytuacjach społecznych. Wstyd uwielbia milczenie. On w ukryciu rośnie w siłę. I to uczucie, to uczucie wstydu związane jest z takim niedowartościowaniem w sobie. To, to jest to, że czujemy się czasami nic nie warci. Być może słyszałeś bądź słyszałaś kiedyś, że ktoś w taki sposób właśnie o sobie mówił. Czasami tak myślimy na swój temat i nie zdajemy sobie z tego sprawy. Widać to najczęściej w takich sytuacjach życiowych, gdzie ktoś naprawdę utalentowany nie sięga po możliwości, w których mógłby zrealizować swoje talenty, zdolności, mógłby ujawnić ten cały swój potencjał, z którym przyszedł tutaj na ziemię, by dzielić się tym z innymi ludźmi. I nie rozumiemy zupełnie, dlaczego takie osoby się tak zachowują. To jest zupełnie niezrozumiałe, najczęściej wtedy, kiedy to uczucie jest wyparte, kiedy nie mamy z nim kontaktu. Mapa poziomu świadomości amerykańskiego psychiatry doktora Davida Hawkinsa rozpoznaje energię uczucia wstydu jako bliższą śmierci niż życiu. A to dlatego, że nasze świadome i nieświadome przekonania na nasz temat, one wpływają za pomocą naszego umysłu na całe nasze ciało. Wtedy właśnie zachowujemy się w sposób nieracjonalny, nie rozumiemy, dlaczego z jednej strony byśmy chcieli coś zrobić, a z drugiej strony nasze ciało mówi stop, nie, nie pójdziesz tam. I tego po prostu nie rozumiemy. Energię wstydu charakteryzuje upokorzenie, utrata twarzy. Być może <laughs> kiedyś w życiu udało Ci się to poczuć. Mówimy wtedy, że na przykład można spłonąć ze wstydu, tak? Ym, powiem z takiego mojego życia zawodowego, że na przykład dzisiaj kobiety Używają makijażu, malują się, używają podkładu, który w dużej części maskuje to, co można zobaczyć na twarzy. Ale nasza szyja, nasz dekolt nie okłamią. I kiedy pracuję z taką osobą, która ma bardzo dużo wypartego wstydu, to wtedy widać takie charakterystyczne plamy. I to jest właśnie ten płomień, który, który powoduje, że płoniemy na twarzy, że jest nam gorąco, robimy się czerwoni. No bardzo nieprzyjemne uczucie, pewnie się ze mną zgodzisz, ale tak jest. Wstyd podporządkowany jest energii splotu słonecznego. Splot słoneczny to jedno z naszych centrów energetycznych w ciele. Mamy ich siedem, a splot słoneczny znajduje się mniej więcej na wysokości naszego górnego brzucha. I kiedy wstyd blokuje naszą energię życiową pod przeponą, zaczyna stanowić taką nieprzerwaną zaporę. Zaporę, która blokuje przepływ energii życiowej, która płynie z dołu do góry. I charakterystyką naszej energii życiowej jest to, że kiedy ona może popłynąć do góry, to ona się rozprzestrzenia na poziomie różnych centrów energetycznych i w ten sposób możemy się realizować w różnych dziedzinach naszego życia, ponieważ ta energia transformuje. I tak na przykład na poziomie, poziomie naszego serca jesteśmy zdolni do tej wyższej uczuciowości, do współczucia, do miłości, do takiego rozumienia na poziomie czysto uczuciowym. Na poziomie naszego gardła możemy wyrażać siebie poprzez słowa, poprzez taką autoekspresję werbalną. Gdzieś dalej na poziomie naszego e, trzeciego oka, czy ciut powyżej, mo-, mamy taką sposobność rozwijania się duchowo. Ale kiedy ta energia jest zablokowana, to wtedy te poszczególne etapy, te poziomy naszego rozwoju są nieaktywne. I wtedy zaczynamy cierpieć. Kiedy wstyd zablokuje nam tą energię życiową pod przeponą, to wtedy nie jesteśmy w stanie kochać siebie, nie jesteśmy w stanie być kreatywnym, nie możemy korzystać z naszej twórczości, nie rozwijamy się właśnie duchowo. Tylko dlatego, że nie możemy uruchomić naszych zdolności, umiejętności, talentów, bo brakuje nam do tego energii. Być może widziałeś kiedyś, być może sam doświadczyłeś czy doświadczyłaś, że na przykład e, próbujesz coś zrobić, coś fajnego, coś, co czujesz gdzieś tam w głębi, że to jest twoje, że naprawdę to cię kręci, to by mogło dać ci ogromną satysfakcję.
I w pewnym momencie się zatrzymujesz. Tak jakbyś nie był, nie była w stanie tego dokończyć. Brakuje ci tej energii. Czasami e, przychodzą na przykład ludzie, którzy podjęli studia swoje wymarzone, które uwielbiają, uwielbiają te zajęcia, które się tam odbywają, ale kiedy przychodzi moment, kiedy mają obronić swoją pracę końcową, w tym momencie jakaś blokada powstaje, nie można pójść dalej. Tak jakby było pozwolenie tylko na trochę, a nie na całość. I to jest między innymi to, to uczucie takiego niedowartościowania w sobie, że ja nie zasługuję, że nie jestem wart, czy nie jestem warta, by, by właśnie dojść do takiego punktu w swoim życiu, by się w ten sposób spełnić. Zablokowana energia wstydu powoduje, że taki człowiek jest uwięziony w swoich namiętnościach, w swojej cielesności. I cechą charakterystyczną tego jest to, że taka osoba czuje ciągły niedosyt w różnych sferach swojego życia. To jest coś takiego, że ciągle jest mało, ciągle za mało, za wolno, ciągle chce więcej i jeszcze więcej, zgromadzenie, coraz szybciej, coraz dalej i ciągły niedosyt, ciągłe takie poczucie, że to jeszcze nie jest to. Kiedy nasza energia życiowa nie może popłynąć do góry, zaczyna wirować pod naszym pępkiem, wyniszczając nas psychicznie i cieleśnie. I im bardziej próbujemy pozbyć się uczucia wstydu, tym bardziej zaczynamy być od niego uzależnieni. Kiedy spychamy wstyd do nieświadomości, oznacza to kolejne cierpienia. Schładzamy się wtedy emocjonalnie, co prowadzi do stanu zamrożenia. I stajemy się wtedy coraz mniej ruchliwi, brakuje nam pasji do działania, stajemy się coraz bardziej roszczeniowi względem innych ludzi. Przejawia się to również taką sztywnością w naszych poglądach oraz zachowaniu. Wstyd z czasem staje się takim psychicznym narzędziem okrucieństwa. Stajemy się coraz bardziej okrutni najpierw względem siebie, a później czasami również względem innych ludzi. To można zaobserwować w życiu jako takie, taki brak czułości dla siebie, brak wyrozumiałości, niemożność wybaczenia sobie różnych rzeczy, taki wewnętrzny przymus robienia rzeczy, których de facto nie chcemy. Kiedy próbujemy opanować odruch zemsty, będziemy sobie to rekompensować pracoholizmem, perfekcjonizmem.
I tak naprawdę, skoro energia wstydu jest bliższa energii człowieka umierającego, to żeby móc przetransformować to bezwzględne ego w takie czułe i delikatne ja, potrzebujemy do tego miłości. A ta miłość to nic innego jak bezwarunkowa akceptacja, czyli przyjmowania wszystkiego takim, jakie jest. I tak naprawdę chodzi tutaj najbardziej o nas samych, żebyśmy umieli i byli w stanie zaakceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy, bez żadnego ale. Rezygnacja z odczuwania wstydu prowadzi do bezwstydności, a to robi znacznie większą demolkę w naszym życiu niż sam wstyd. To wszystko, o czym do tej pory powiedziałam, można zobaczyć w amerykańskim filmie pod tytułem Wstyd. Tam fantastycznie zostały pokazane wszystkie te elementy destrukcyjne i autodestrukcyjne, o których wspominam w tym nagraniu. Tam można zobaczyć tak naprawdę konsekwencje tego, kiedy człowiek zostaje uwięziony w swoich cielesnych namiętnościach i nie jest w stanie się z tego wydostać. Dlatego też w tym filmie jest dosyć dużo scen takiego destrukcyjnego i autodestrukcyjnego seksu. I to właśnie z tym jest związane, że ta nasza energia życiowa, czyli energia seksualna nie płynie do góry. Nie możemy się zrealizować, nie możemy wejść w bliskie relacje, otworzyć się na drugiego człowieka, bo jesteśmy zamknięci. I tam można dokładnie zobaczyć, co to znaczy, że jesteśmy okrutni, że czasami powstrzymujemy się przed tą zemstą i tak naprawdę to największą szkodę wyrządzamy najpierw sobie. Aby zacząć radzić sobie ze wstydem, warto najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, czego tak naprawdę się wstydzę? Dlatego, że w ten sposób jesteśmy w stanie kroczek po kroczku przyglądać się naszym schematom myślenia i przeżywania, które nabyliśmy w ciągu naszego życia albo które odziedziczyliśmy też po naszych rodzicach, dziadkach czy innych osobach z naszego rodu i powolutku zacząć wychodzić z tych schematów. Wiem, że to uczucie jest bardzo nieprzyjemne, że to jest niekomfortowe i praca z tym uczuciem nie należy do najprzyjemniejszych, ale warto. Na warsztatach często powtarzam, żeby Żeby, kiedy to uczucie przychodzi, żeby się nim tak smarować, jak balsamem, żeby w ten sposób to uczucie sprowadzić do swojej świadomości, żeby zacząć mu się przyglądać, żeby nie uciekać, żeby je lepiej poznać. Żeby poradzić sobie z takim uczuciem wstydu, warto zwierzyć się jakiejś zaufanej osobie, tam, gdzie mamy duże poczucie bezpieczeństwa, opowiedzieć o tym, czego tak naprawdę się wstydzę, powiedzieć coś, czego nigdy nikomu bym nie powiedział czy nie powiedziała. To jest bardzo uwalniające. Bardzo dużo energii nas opuszcza, tej destrukcyjnej, i wtedy zaczynają się tworzyć takie małe przesmyki, gdzie ta energia życiowa może się wysączyć, popłynąć do góry i zaczynamy wtedy widzieć tego efekty w naszym życiu, kiedy widzimy, że zaczęliśmy robić rzeczy, których do tej pory nie robiliśmy. Oczywiście mam na myśli te, które nam służą. Osoba, która odczuwa zwykły wstyd, czuje, że jest warta miłości i szacunku, nawet w obliczu krytyki i nieżyczliwości. Taka osoba rozpoznaje autodestrukcyjne myśli na swój temat i je przeformułowuje. Taka osoba ma mniejszą tendencję do ukrywania siebie i swoich spraw. Jest świadoma swoich słabości i nie przejawia tendencji do zachowywania się w sposób, w taki sposób, jakby była kimś innym. Taka osoba również potrafi sobie wybaczyć. Jest dla siebie bardzo życzliwa i dobra. Jak widzisz, z uczuciem wstydu można żyć. Jest to uczucie, które dotyczy każdego człowieka na tej ziemi. I jeżeli zauważyłeś czy zauważyłaś u siebie któryś z przejawów tego toksycznego wstydu, wstydu, którego jest za dużo, i jeżeli podejmowałeś czy podejmowałaś już do tej pory jakieś próby poradzenia sobie z tym, ale nic z tego nie wyszło, zachęcam Cię bardzo gorąco do tego, żeby skorzystać z pomocy profesjonalisty, żeby ktoś pomógł Ci przejść przez cały proces uwalniania się z tej destrukcyjnej energii. Czasami może też tak być, że możesz nie odczuwać tego uczucia, możesz nie mieć z nim kontaktu, dlatego że nasza psychika jest bardzo zmyślna i ma takie swoje sposoby, żeby nas chronić. Często taki bardzo toksyczny wstyd jest maskowany uczuciem złości lub lęku, tak na wierzchu, dlatego że z jednej strony złość pozwala nam na to, żeby odsunąć od siebie różnego rodzaju sytuacje, czy osoby po to, żebyśmy nie czuli tego, co jest takie niekomfortowe. Natomiast lęk nas wycofuje z różnego rodzaju sytuacji, które są właśnie dla nas niekomfortowe i możemy czasami mylić to z uczuciem właśnie lęku albo z taką nadmierną wybuchowością. Dlatego jeszcze raz zachęcam do skontaktowania się z kimś, kto pomoże Ci poradzić sobie z tym. Ja ze swojej strony trzymam za Ciebie kciuki, za powodzenie. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za ten wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.